I got adrenaline. Little bitch. I got adrenaline. I got adrenaline. I got adrenaline. I got adrenaline. Cool, calm, and collect, yeah. I need my respect, yeah. I hit my connect, yeah. Now we on a jet, yeah. 100 on her neck, yeah. You still bounce a check. Black 10 on the vet, yeah. You cannot detect. I be racing down the road on the highway. They don't wanna let me in, do it my way. When I pull up, everybody looking sideways. I'ma get it right now, like why wait? They don't want me to win, I cannot let them in. I got adrenaline, I got adrenaline. They don't want me to win, I cannot let them in. I got adrenaline, I got adrenaline. I got adrenaline, I got adrenaline. I got adrenaline, I got adrenaline.
Generalnie podejdź bliżej, bo pewno nie będzie mnie słychać. Generalnie taki patent, jeżeli chodzi o tą maszynę do ubijania na dwugłowy uda w siedzeniu, ja to widzę w pracy prawie codziennie, że osoby robią błąd, biorąc ten drążek jak najniżej. W ten sposób powodujecie to, że dociskacie sobie mięsień dwugłowy do siedzenia, co powoduje, że w końcowej fazie ruchu nie będziecie w stanie najmocniej go zaangażować, bo przez to, że będzie on napięty, znaczy napięty, będzie uciśnięty przez siedzenie, no to nie jesteście w stanie nim pracować do końca, także polecam wziąć sobie jeden niżej, żeby był luz i wtedy jesteście w stanie po pierwsze tą nogę głębiej dociągnąć do pośladka, bliżej do pośladka, co spowoduje większe zaangażowanie mięśnia dwugłowego uda.
O! O! Taki patencik.
Ciężko?
No.
Troszeczkę?
A, i kolejny patent, znaczy patent. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić, czy mięsień dwugłowy uda wam dobrze pracował na uginaniach, to po skończonej serii spróbujcie sobie unieść nogę tak jak przy ugięciu. Jeżeli macie tak jak ja teraz, że wyżej nie możecie, to znaczy, że mięsień jest na tyle przetrenowany i na tyle spompowany, że po prostu nie jesteście w stanie wyżej go podnieść. Także o, ja dalej teraz nie pójdę. Nie ma waty. Aż mnie skurcz łapie, także taki patent. Nie przejmujcie się, to mija po mniej więcej niecałej minucie i będziecie mogli już głębszy ruch robić. Zresztą, o, już mam chyba głębszy, nie? Czy nie? Nie?
Nie.
A, dobra, mniejsza. W każdym razie tak to się... Kolejny tydzień, te same zakupy. Kura, sól, wołowina, rybka dla Ani cytryny, jakieś rzeczy biurowe, ser halloumi i tam jeszcze mleko. I kola. A dla nas zero nie bierzesz?
Nie.
Aha.
Tylko cukier w moim sercu.
Oksa, pokaż, co robisz z hejterami. Tak, grzeczno, grzeczno. Tak, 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 dobrze. Okej. Zawsze trzeba coś pokazać wam w kolejnym vlogu, czego nie było w poprzednim, także tu macie nasz pokój, w którym jest kominek. Nie używamy go w ogóle, ale generalnie jest. I ja wymyśliłem taki patent, że zrobię sobie tutaj swoje takie ala biuro. Jak widzicie, tu stoi bieżnia, także to jest strefa cardio, na którą właśnie zaraz będę wchodził. Pół godzinki z rana na czczo. Tu są dresy, których używam do właśnie aerobów. Tutaj podręczna strefa brzucha i mobility. A także tam jeszcze jest jedna piłeczka.
Oksa przesunęła. Na tym, jak widzicie, roller. Na ten moment mamy tu jeszcze odkurzacze, ale ich tu nie będzie. To jest pudło po bieżni, aczkolwiek w tym miejscu, tam właśnie gdzie ono stoi, czekajcie, zoom, zoom, zoom. O, w tym miejscu gdzie ono stoi, ja chcę tam postawić sobie biurko. A, coś ostrość gubimy. Dobra. Tam chcę postawić sobie biurko. O, teraz ok. Tam chcę postawić sobie biurko i tam będzie właśnie mój komputer, sprzęt, bo tutaj też mamy router, który idzie z biura i tu jest najlepszy zasięg w całym domu w tym pomieszczeniu. Także pomyślałem sobie, że jak mam obrabiać materiały NPC, jak mam obrabiać teraz też trochę więcej swoich materiałów, to fajnie jak będę miał właśnie takie swoje pomieszczenie, gdzie będę mógł się oddać jak gdyby pracy, bo tak to zawsze w domu jakoś ciężko mi się skupić, a tak czy rozpiski treningów i prowadzenie swoich podopiecznych, czy cokolwiek innego związanego z pracą na komputerze będzie w tamtym miejscu, jakieś głośniki, muzyczka, tutaj strefa cardio, tu rolowania, rozciągania, także taki pomysł. Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie, ale i tak to zrobię. A teraz czas na poranne aeroby na tym oto sprzęcie. By the way, pierwsza rzecz, jaką zakupiliśmy za nią wspólnie. Bieżnia do domu. Ktoś mógł pomyśleć, że bez sensu pomysł pracując w fitness klubie, gdzie jest takiego sprzętu mnóstwo, ale przydaje się właśnie w wolne dni, albo jak później mam iść do pracy, to tak jak w tym tygodniu miałem kilku klientów, którzy z uwagi na święta, teraz na Wszystkich Świętych powyjeżdżali nawet na tydzień, bo są z drugiego końca Polski i wtedy idąc do pracy na przykład na 11, 12, a nie jak zwykle na 7, 8, no to nie musiałem zasuwać do pracy, tylko aeroby rano w domu i pięknie można zacząć dzień. A pogoda już jest taka, że no, robi się powoli za zimno na to, żeby robić w plenerze. Zresztą ja wolę robić aeroby na bieżni z tego względu, czy tam generalnie na sprzęcie, bo mam większą kontrolę nad tętnem, mogę sobie ustawić wysokość, prędkość, odpalić sobie jakiś serial, czy poglądać coś na telefonie i robota się robi, a w razie czego zawsze można otworzyć okno, aby było świeże powietrze. A na świeżym powietrzu jednak dużo ciężej utrzymać to tętno, przynajmniej dla mnie, bo musiałbym zacząć na przykład szybciej biegać, szybciej, no w ogóle biegać, a przy moim wzroście, przy moich problemach z kolanami nie jest to zbyt wskazane, nawet ortopeda mi zakazał, także życie. 10 białek z jaj, 2 całe, 200 gramów mrożonych malin, 30 gramów odżywki, izolatu białka. Wygląda jak kupa, komuś może nie smakować, ale ja nigdy nie byłem normalny, więc mi to pasuje. Oryginalnej coli w Selgrosie nie wzięła, ale w Lidlu już Freewaya kupiła.
Przestań.
Co dzisiaj podaje szef kuchni?
Tak, proszę Państwa, dzisiaj podajemy meksykańską potrawę, czyli con carne. Wersja polska z indykiem, cebulą.
Czyli ogarnę z indykiem, tak?
Tak. Generalnie w oryginale powinno być z wołowiną,
Ale?
ale że miałam <laughs> indyka pod ręką, to jest z indykiem.
Indyk był w promocji.
Wygląda jak kupa. Znaczy w sumie wygląda bardziej jak bigos. Ale <laughs> możliwe.
Bo to jest meksykański bigos.
Ale jest bardzo pyszniutki. Niami, niami.
Też kiedyś jadłem takie rzeczy.
Kiedyś z dobrych starych czasów masę.
I oczywiście, aby tłuszcze się zgadzały i było dietetycznie, ser edamski do tego na koniec.
Miarka w oczach. To dla smaczku.
Kwestii braku ważenia pomijam, ale...
To dla smaczku.
I cała kostka, bach!
Mam taki zamiar, tylko że pokroję. Jest cała kostka, jest bardzo mało.
I uwaga, konkurs. Ktoś, kto zgadnie, ile jest tutaj dokładnie gramów sera, wygrywa koszulkę Pure Power.
Sama nie wiem, ile tu jest.
Okej. No to randeczka w kinie.
Ciężko, tak powiem.
Także, znaczy to, co mi się udało nagrać, jak były jeszcze trailery, to był Terminator, także my nie byliśmy na Terminatorze, tylko w końcu na Jokerze. Moja ocena, jeżeli chodzi o film psychologiczny, 11 na 10.
Moja podobna. Jeszcze tak trzyma.
Grubo. <laughs> Grubo.
Ciężki film.
Tak, a teraz z uwagi na to, że ja jestem na redukcji, Ania nie i Ania mnie wspiera, idziemy coś zjeść. Znaczy ktoś idzie coś zjeść. Dobra, akcja była tak szybka, że nawet nie zdążyłem nagrać, kiedy doszło do tego zakupu.
Dzisiaj skromnie, bo tylko cheezik.
Para pa pa pa.
Ale myślę, że jeszcze nadrobię czymś w domu.
Dziękuję, kochanie, za wsparcie.
No ma co.
Całe szczęście, że ja nie lubię takiego <laughs> jedzenia.
Wcale nie jest takie smaczne.
Ale się zapcham jakimś syfem, nie?
No tam.
Oj tam, oj tam. Okej. Ania miała swojego maka, a ja zaczynam robić swojego.
Nordfisha.
Nordfisha.
I tak oto prezentuje się produkt finalny, czyli mój fishmac. 420 gramów ziemniaków, 380 gramów miruny, ketchup kotlina 60%. Także okej, także tak na koniec tego vloga chwila pogadanki, żeby tutaj tradycji stało się zadość w tej kwestii. Słuchajcie, no dwie rzeczy. Rzecz numer jeden, kończy się drugi tydzień redukcji. Do zawodów mam tak naprawdę 15 tygodni, także w tym tygodniu prawdopodobnie spotkam się z Emilem, aby troszeczkę podkręcić korbę, bo waga co prawda spadła do 115 kg ze 118 w te 2 tygodnie, ale ja znając swoje ciało już z wcześniejszych okresów wiem, że musimy tutaj tak naprawdę u mnie dość mocno przycisnąć, żeby ten organizm naprawdę zatrybił. No i miejmy nadzieję, że jakoś się nam to uda. A tutaj bym chciał jeszcze wam tylko pokazać jedną rzecz, tutaj na tą kartkę, ale to za chwilę, bo bardzo ważna rzecz się wydarzyła wczoraj, czyli Mistrzostwo Świata Elite Pro zdobyte przez Marcela Przeszlaka w kategorii Classic Physique oraz w kategorii Open przez Szymka Ładę. Gratulacje dla chłopaków, ja już składałem, ale no w tym materiale też muszę o tym powiedzieć, no bo to jest bardzo ważna rzecz, jaka się wydarzyła. Szymek dokonał czegoś, co się wydawało niemożliwe. Miał 22 punkty łącznie, a drugi zawodnik miał 44, także deklasacja dosłownie. A co najważniejsze i co najfajniejsze, w końcu Kriżanek, kiedy nie miał formy, został oceniony tak, jak powinien zostać oceniony, czyli bodajże na czwartym miejscu. Także naprawdę spadek z tego topu, na którym ciągle go trzymano czasami kontrowersyjnie, nagle spadek na czwarte, także widać, że w Elite Pro no, starają się, aby były te kryteria zachowane tak, jak powinny, nawet pomimo tego, że mieli mistrza, który był kreowany od samego początku powstania tej federacji. Także chapeau bas, super. No i oczywiście chapeau bas dla Szymka, który utarł również nosa hejterom u nas w kraju, którzy wiele osób tutaj już go zaczynało negować, zwłaszcza po Arnoldzie. No ale jak to w naszym <laughs> kraju bywa, albo jak wygrywasz, jesteś królem, jak przegrywasz, jesteś nikim. Także tutaj brawo dla Szymka, gratulacje. No i Marcel, naprawdę rewelacyjna sylwetka. Od zawsze w topie tak naprawdę, jeżeli chodzi o proporcje i w ogóle strukturę ciała w Polsce, ale no w ostatnim czasie naprawdę bardzo fajnie tutaj Marcel się rozwija. No i oczywiście jest tutaj niewątpliwie duża zasługa Arka Sztyerskiego, mojego poprzedniego trenera, który pracuje wciąż z Marcelem. Także gratulacje dla obu panów, dla całego Szyderski Team. A teraz już przechodzimy tutaj do tej karteczki, bo w sumie to są vlogi moje, o mnie, także o moim życiu, także to, co trzeba było powiedzieć, to się powiedziało. A teraz zobaczcie, tu mam taką kartkę.
Od pierwszego dnia redukcji, codziennie na koniec dnia, jak zakończy się dzień i nic nie odwalę, to go skreślam. Także jak widzicie, mam pierwszy cały tydzień, tu jest sobota, dzisiaj jest niedziela, 14 dzień. No i dopiero jak zjem ostatni posiłek, jak będę szedł spać. I w ten sposób naprawdę bardzo mi to pomaga, bo po pierwsze widzę, gdzie są zawody, a po drugie, nawet jak mam jakąś pokusę, a nie ukrywam, że tutaj w tym przedziale jakieś tam miałem, na zasadzie wzięcia czegoś tam z lodówki, podgryzienia, to zaraz patrzę na tą kartkę i mówię nie, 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 nie. I działam tutaj na tej redukcji troszeczkę na podstawie jednej z metod działania Huberta Kulczyńskiego, czyli że po prostu najważniejszy jest każdy dzień. Wstajesz rano i do wieczora mają być wykonane wszystkie punkty. Nie zastanawiaj się tutaj nad tymi zawodami, tylko każdy kolejny dzień, który jest aktualnie, jest dla ciebie jak gdyby najważniejszy. I dzięki temu, nawet nie wiadomo kiedy, znaczy ja dopiero to zaczynałem, a już minęły 2 tygodnie. Nie wiadomo kiedy będą już te zawody, ale jeżeli każdego dnia skupiacie się na tym, żeby wszystko zrobić na 100%, jak tylko jest to możliwe w waszym wypadku, to macie gwarancję sukcesu tu. A jeżeli wy jesteście tu, a zaczynacie już myśleć o tym i kminicie, co to będzie, jak to będzie, a tutaj dacie gdzieś dupy, no to tu nie będzie dobrze. Także taka metoda. Do zobaczenia już za tydzień. See you. Aha, i dzisiaj też rusza, dla was dzisiaj, bo to ja nagrywam to w niedzielę, ale materiał z poniedziałek, czyli dzisiaj rusza również kanał NPC Polska oficjalnie, także gorąco was zapraszam do śledzenia. Linki podam już też w informacjach pod filmem. Pierwszy materiał będzie taki bardziej z takim intro, zapowiedzeniem powiedzmy, ale będzie się działo. Będzie to kanał troszeczkę inny, a nawet bardzo, a nawet zupełnie inny niż wszystkie, jakie widzieliście w Polsce do tej pory. Ale to już zobaczycie, co tam się będzie działo. Powiem tylko tyle, jeżeli szukacie skandali, to nie subskrybujcie. Na razie.